Zewsząd płyną informacje, że rodzi się coraz mniej dzieci. Pogłębiający się niż demograficzny nie jest dobrą prognozą na przyszłe lata. Mniejsza ilość dzieci w przedszkolach i szkołach to coraz większe bezrobocie wśród nauczycieli. Chociaż borykamy się z obniżonym przyrostem naturalnym, to często słyszymy o braku miejsc w przedszkolach. Podobnie jest w gminie Tarnów, która znalazła rozwiązanie tego problemu, budując na swoim terenie trzy nowe jednostki przedszkolne.
Pierwsze przedszkole to jest w Zbylitowskiej Górze. Przedszkole znajduje się w budynku wielofunkcyjnym. Rozpoczęliśmy w 2008 roku i w tym roku do końca września planujemy zakończenie. Będzie tam przedszkole czterooddziałowe. Będzie mogło pomieścić około 100 dzieci. Drugie przedszkole rozpoczęte w 2010 roku to było przedszkole w Zgłobicach, również czterooddziałowe przedszkole i planowana jest realizacja i zakończenie w 2014 roku. I kolejne trzecie przedszkole, również czterooddziałowe w Woli Rzędzińskiej, którego budowa rozpoczęła się w roku ubiegłym. W tym roku będzie kontynuacja, a zakończenie prawdopodobnie w przyszłym roku.
Przedszkola budowane są z myślą o najmłodszych i ich potrzebach. Te nowoczesne obiekty zostaną wyposażone w sprzęt o najwyższym standardzie.
Są to budynki, przynajmniej te dwa w Zgłobicach i w Zbylitowskiej Górze, są to jednokondygnacyjne, a więc bardzo takie przyjazne i przystosowane do tego, żeby dzieci mogły się tam dobrze czuć, z placami zabaw, w niektórych wypadkach również z jakimiś boiskami, gdzie będą mogły korzystać również z takiej infrastruktury sportowej, czyli z całym zagospodarowaniem terenu.
Środki na budowę przedszkoli w całości pochodzą z budżetu gminy Tarnów. Anna Ptak, Tarnowska TV.